227, 228, 230 ust. 6 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych w związku z paragrafem 2 i 3 rozporządzenia ministra finansów z dnia 10 stycznia 2013 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej jednostki samorządu terytorialnego oraz artykuł 111 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, Rada Gminy Orchowo uchwala co następuje. Paragraf 1. W uchwale nr 79 na 381 na 22 Rady Gminy z dnia 28 grudnia.
Radny Chorbiński Jan.
Za.
Radny Kapturski Paweł.
Za.
Radna Kosiak Anna.
Za.
Radna Kryszak Stanisława.
Za.
Radny Mikuła Grzegorz.
Za.
Radna Piekarska Joanna.
Za.
Radna Przybylska Elżbieta.
Za.
Radny Stube Maciej.
Za.
Radny Szczepański Ryszard. Radny Świtek Ryszard.
Wstrzymuję się.
Radny Węcikowski Marek. Za. Liczba radnych biorących udział w głosowaniu 15. Głosy za 14, głosy przeciw 0, głosy wstrzymujące się 1.
Dziękuję bardzo. Uchwała w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej została przyjęta większością głosów, 14 głosów za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący się. Przechodzimy do kolejnego podpunktu rozpatrzenia i podjęcia uchwał. Podpunktu siódmego w sprawie odwołania skarbnika gminy Orchowo, druk nr 528. Projekt uchwały był opiniowany, natomiast ja miałam pytanie, pani skarbnik, czy wskazanie wójta jakieś już jest w tej kwestii, żebyśmy wiedzieli co dalej? Nic nie powiedział. Niespodzianka będzie w pakiecie. Dobrze, Szanowni Państwo, artykułu 18 ust. 2 punkt 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf 1. Na wniosek wójta gminy Orchowo z dniem 22 lutego 2024 roku odwołuje się panią Annę Błaszczyk ze stanowiska skarbnika gminy Orchowo. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Orchowo. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o głosowanie. Kto z radnych jest za, kto przeciw, kto wstrzymał się od głosu.
Radna Andrzejewska Anna.
Za.
Radna Barc Alicja.
Za.
Radna Bąkowska Lidia.
Za.
Radny Chmielarczyk Bogdan.
Za.
Radny Chorbiński Jan.
Za.
Radny Kapturski Paweł.
Za.
Radna Kosiak Anna.
Za.
Radna Kryszak Stanisława.
Za.
Radny Mikuła Grzegorz.
Za.
Radna Piekarska Joanna.
Za.
Radna Przybylska Elżbieta.
Za.
Radny Stube Maciej.
Za.
Radny Szczepański Ryszard. Radny Świtek Ryszard.
Wstrzymuję się.
Radny Wędzikowski Marek za. Liczba radnych biorących udział w głosowaniu 15. Głosy za 14, głosy przeciw 0, głosy wstrzymujące się 1.
Dziękuję bardzo. Uchwała w sprawie odwołania skarbnika gminy Orchowo została przyjęta większością głosów, 14 głosów za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący się. Przechodzimy do kolejnego podpunktu, podpunktu ósmego. W sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji. Kompleksowa konserwacja i restauracja ołtarza głównego w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Druk nr 529. Projekt uchwały również był opiniowany i omawiany. Czy ktoś ma pytanie? Jest pani Paulina z nami. Ktoś ma pytania do pani? Nie ma pytań. W takim razie proszę o opinię komisji.
Projekt uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji kompleksowa konserwacja i restauracja ołtarza głównego w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Członkowie Komisji Oświaty zaopiniowali pozytywnie, 7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się w obecności 7 członków komisji.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisji Rolnictwa.
Projekt uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji kompleksowa konserwacja i restauracja ołtarza głównego w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Został zaopiniowany pozytywnie przez członków Komisji Rolnictwa, 9 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się w obecności 9 członków komisji.
Dziękuję bardzo. Uchwała Rady Gminy Orchowo z dnia 28 grudnia 2023 roku w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji kompleksowa konserwacja i restauracja ołtarza głównego w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykuł 77, 81 ust. 1 ustawy z dnia 23 lipca 2003 roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami oraz paragraf 6 uchwały nr 80 8 na 413 na 23 Rady Gminy Orchowo z dnia 29 maja 2023 roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na terenie gminy Orchowo, Rada Gminy Orchowo uchwala co następuje. Paragraf 1 ustęp 1. Rada Gminy Orchowo udziela parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji pod nazwą Kompleksowa konserwacja i restauracja ołtarza głównego w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Ustęp drugi. Dotacja, o której mowa w ustępie pierwszym, zostanie udzielona z budżetu gminy Orchowo oraz ze środków zewnętrznych w ramach rządowego programu odbudowy zabytków, zarówno w roku złożenia wniosku o udzielenie dotacji oraz w roku następnym wskazanym we wniosku. Paragraf drugi. Dotacja celowa udzielona zostanie na wykonanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych dotyczących ołtarza głównego w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie, których zakres określony został we wniosku parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Paragraf 3 ustęp 1. Dotacja celowa udzielona zostanie w wysokości 88,53% całkowitych kosztów realizacji zadań 2023 roku w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji kompleksowa konserwacja i restauracja ołtarza głównego w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Orchowo. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o głosowanie. Kto z radnych jest za, kto przeciw, kto wstrzymał się od głosu?
Radna Andrzejewska Anna. Radna Bardza Licja.
Za.
Radna Bąkowska Lidia.
Za.
Radny Chmielarczyk Bogdan.
Za.
Radny Chorbiński Jan.
Za.
Radny Kapturski Paweł. Za. Radna Kosiak Anna.
Za.
Radna Kryszak Stanisława.
Za.
Radny Mikuła Grzegorz.
Za.
Radna Piekarska Joanna.
Za.
Radna Przybylska Elżbieta.
Za.
Radny Stube Maciej.
Za.
Radny Szczepański Ryszard. Radny Świtek Ryszard.
Za.
Radny Wędzikowski Marek. Za. Liczba radnych biorących udział w głosowaniu 15. Głosy za 15, głosy przeciw 0, głosy wstrzymujące się 0.
Bardzo dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego podpunktu dziewiątego w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji konserwację i restaurację ołtarza bocznego świętego Józefa, ambony i chrzcielnicy w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie.
Druk numer 530. Szanowni Państwo, tutaj w porządku obrad macie 560, w związku z tym, że tutaj kolejność nam się nie zgadzała. Bardzo proszę, pytania jakieś? Nie ma pytań, proszę o opinię komisji.
Projekt uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji konserwacja i restauracja ołtarza bocznego świętego Józefa, ambony i chrzcielnicy w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Członkowie Komisji Oświaty zaopiniowali pozytywnie, 7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się w obecności 7 członków komisji.
Dziękuję bardzo, proszę o opinię Komisji Rolnictwa.
Projekt uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji konserwacja i restauracja ołtarza bocznego świętego Józefa Ambony i Chrzcielnicy w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie został zaopiniowany pozytywnie przez członków Komisji Rolnictwa. 8 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się w obecności 8 członków komisji.
Bardzo dziękuję. Uchwała Rady Gminy Orchowo z dnia 28 grudnia 2023 roku w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na terenie gminy Orchowo, Rada Gminy Orchowo uchwala co następuje. Paragraf 1 ustęp 1. Rada Gminy Orchowo udziela parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonych Wszystkich Świętych w Orchowie. Paragraf 3 ustęp 1. Dotacja celowa udzielona zostaje w wysokości 99,998%, to jest w kwocie 417 255 zł 3 grosze, z czego 407 255 zł 3 grosze pochodzić będzie z Rządowego Programu Odbudowy Zabytków. Ustęp drugi. Dotacja celowa zostanie przekazana na podstawie zawartej umowy z wnioskodawcą. Ustęp trzeci. Szczegółowe zasady przekazania i rozliczenia dotacji, o której mowa w ustępie pierwszym, zostaną określone w umowie dotacji zawartej z wnioskodawcą. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała nr 94 na 445 na 23 Rady Gminy Orchowo Z dnia 25 października 2023 roku w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków położonym na terenie gminy Orchowo, to jest na realizację inwestycji konserwację i restaurację ołtarza bocznego świętego Józefa, ambony i chrzcielnicy w kościele parafialnym pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Orchowie. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Orchowo. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o głosowanie. Kto z radnych jest za, kto przeciw, kto wstrzymał się od głosu.
Radna Andrzejewska Anna.
Za.
Radna Bardza Licja.
Za.
Radna Bąkowska Lidia.
Za.
Radny Chmielaraczyk Bogdan.
Za.
Radny Chorbiński Jan.
Za.
Radny Kapturski Paweł.
Za.
Radna Kosiak Anna.
Za.
Radna Kryszak Stanisława.
Za.
Radny Mikuła Grzegorz.
Za.
Radna Piekarska Joanna. Radna Przybylska Elżbieta. Radny Stube Maciej.
Za.
Radny Szczepański Ryszard.
Za.
Za.
Radny Świtek Ryszard.
Za.
Radny Wędzikowski Marek. Za. Liczba radnych biorących udział w głosowaniu 15. Głosy za 15, głosy przeciw 0, głosy wstrzymujące się 0.
Bardzo dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Piątego. Interpelacje i zapytania radnych. Czy ktoś ma jakieś zapytania bądź interpelacje? Nie widzę. Kolejny.
Ja mam pytanie.
Proszę, pan radny Świtek.
Panie Przewodniczący, ja mam takie pytanie. Dobrze by było, jakbym tej odpowiedzi nawet nie dostał, bo zaczyna takie złe zjawisko między radnymi być. Przyjść na komisję, listę obecności podpisać, potem pod koniec miesiąca albo w następnym miesiącu wziąć dietę i przez całą tą komisję, bym powiedział, wcale nie być obecnym. Co to jest za zjawisko? Czy to gdzieś jest w regulaminie nie napisane? Może jakaś gmina ma taki regulamin, albo żeby to radca prawny rozstrzygnął to. Czy to jest etycznie, moralnie, czy to po prostu, jak to się mówi, nie ma na to odpowiedzi, czego ja nie proszę. I to jest praktykowane zjawisko właśnie w Orchowie, zauważyłem. Dziękuję.
Ktoś chce zająć głos? Myślę, że etyka radnego się tutaj kłania, panie radny. Etyka radnego.
No tak, ale do opinii pani przewodnicząca musi to dojść. Bo w historii, jak ktoś będzie rozpatrywał, to zobaczy, byli wszyscy radni, no nie jedni są tacy aktywni, zajmują głos, ktoś powie, że oto jak usłyszał pytanie, to obrażony, nie? A inni sobie podpiszą listę, idą siną dal, do widzenia, wziąć pieniądze i mówi, dobrze jest, dobrze jest, dobrze.
No praca radnego na pewno nie polega na tym, żeby tylko brać dietę, ale żeby też...
Dziękuję. Ale może ta nowoczesność to jest to. Może to jest ta nowoczesność, czego ja nie wiem.
No myślę, że nie. Oceniają nas wyborcy i myślę, że warto.
Czego to ja nie wiem może. Może tak, ale wyborcy nie wiedzą, niech to wyborcy usłyszą, dlatego trochę w polemice z panią przewodniczącą przeciągam, żeby wyraźnie doszło, tylko pani przewodnicząca nie zapytam się odważnie, kogo mam na myśli, ale ja, jak to się mówi, odważnie mogę powiedzieć, to praktykuje pani radna Przybylska z Orchowa.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy jakieś inne interpelacje mamy? Nie mamy.
Podpunkt szósty. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Proszę, pani radna Andrzejewska.
Dziękuję. Ja mam zapytanie do pani Agnieszki, bo do dzisiaj już miesiąc temu na sesji złożyłam te zapytania. One doszły do pana wójta, bo nie mam odpowiedzi. No to nie wiem, chyba znowu trzeba będzie skargę pisać, bo już trzeci miesiąc czekam. Znaczy mieszkańcy trzeci miesiąc, a ja już ponad miesiąc. Także chyba na wieczne nigdy. Nie musi pan wójt odpowiadać. Dziękuję.
No myślę, że tak trochę nie fair tak traktować mieszkańców. Bo jeżeli włodarz gminy jest do tego zobligowany. Tego oczekują mieszkańcy, którzy go wybrali. Dobrze, szanowni państwo. Podpunkt siódmy. Wnioski, problemy sołectw, informacje różne. Szanowni radni, dostaliście dwa pisma, to są tylko do wiadomości od komisarza wyborczego, dotyczyły podziału tutaj w powiecie okręgów oraz Ministerstwo Klimatu i Środowiska. No ja generalnie, jeżeli ktoś z Państwa miałby tutaj jakieś uwagi, to proszę. Ja prosiłam tylko podrukować, żeby każdy radny miał do wiadomości. Czy ktoś ma tutaj w tym punkcie jeszcze jakieś informacje, pytania? Proszę, pani radna Kryszak.
Pani Aniu, chciałam zapytać, czy ma Pani odpowiedź na moje pytanie? Odnośnie życzeń? Aha. Nie. Dziękuję.
Życzenia do mojej wiadomości, do Państwa wiadomości. Życzenia wysłałam pani Agnieszce, pani Agnieszka.
Gruntów do gminy ktokolwiek zapłacił podatek rolny? Czy w takim wypadku, czy KOWR zapłacił podatek rolny za te grunty? Czy ma Pani taką wiedzę?
Nie, nie mam takiej wiedzy, to nie do mnie.
Bo teoretycznie KOWR jest właścicielem tych gruntów, w związku z tym powinien płacić podatek rolny, tak? Skoro nie wydzierżawił tych gruntów, bo wiadomo, że jeśli te grunty zostałyby wydzierżawione dla rolników indywidualnych, no to wówczas ten rolnik indywidualny zostałby zobowiązany do płacenia podatku rolnego. W związku z tym chciałbym się dowiedzieć w takim wypadku na kolejnej komisji czy sesji, żeby mogła Pani się doinformować i mi na to pytanie odpowiedzieć, czy w takim wypadku KOWR płacił podatek rolny na rzecz naszego samorządu, bo jeśli nie, no to jakby nie patrzeć, wiązałoby się z dosyć sporymi, może nie tyle zaległościami, no ale jakby nie patrzeć, nasz budżet byłby znacznie mniejszy.
Kosztami.
Tak?
Mhm.
Dziękuję.
A ja bym miał pytanie do tego, co pan wiceprzewodniczący albo przewodniczący Rady Gminy pyta się o tej ziemi leżącej odłogiem nie od żniw roku 2023, tylko od żniw 2022, proszę państwa zauważyć.
Proszę, pan radny Sitek.
Ile to jest set hektarów? To nie są dziesiątki, tylko setki hektarów różanych. I to bym powiedział, czy to jest tak etycznie, moralnie, I nic, my tu siedzimy i się czasem kłócimy o coś, przeszkadzamy, rzekomo tak obrażony starosta sobie pojechał, a czy on to widzi? Przy drodze wojewódzkiej po lewo i po prawej, bo ja by tak było gdzieś w kącie, a tam polna droga, nie pojadę, trzeba mieć samochód terenowy, albo potem trzeba samochód troszeczkę umyć. Ale przy drodze wojewódzkiej autobusy jeżdżą, wycieczki jeżdżą, wszyscy patrzą na lewo i na prawo i tak patrzą, no, o pomstę do nieba woła. Cisza jest taka cisza, że teraz jak ktoś odzywa, to już idźmy do domu, bo już za długo siedzimy, albo po ciemku będę się bał do domu jechać, bo musiał wnioskować, żeby za widoku do domu wrócić, żeby mi resztę zębów ktoś wybił.
Dobrze, panie radny. Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Proszę, pan radny Wędzikowski.
Panie radny, to nie jest etyczne zostawienie tyle hektarów gruntów rolnych na terenie powiatu, na terenie gminy Orchowo, szczególnie w stosunkowo dobrej ziemi, ale pragnę zaznaczyć, że od 2024 roku niestety każdy posiadacz gruntów rolnych na terenie Rzeczypospolitej musi zostawić 4% gruntów rolnych zgodnie z normą GAEK 8 w tej lepszej perspektywie, bo równie dobrze można zostawić 7 bądź 8%, tylko już w troszeczkę innych warunkach. I teraz jeszcze jedno moje takie pytanie do pani skarbnik. Jeśli faktycznie by dzierżawa nie została, znaczy się dzierżawa, przepraszam, jeśli faktycznie podatek rolny nie zostałby zapłacony przez KOWR na rzecz Urzędu Gminy w Orchowie, czy Urząd Gminy w Orchowie ma możliwości ewentualnie ściągnąć ten podatek rolny, bo tak naprawdę miejmy tego świadomość, że my jako rolnicy indywidualni w tym roku 4% będziemy musieli ugorować, tak? Ale 4% gruntów ornych, tak? Ale miejmy tego świadomość, że podatek rolny będziemy musieli płacić za te 4% gruntów ornych, tak? Dlatego no, chciałbym się tutaj też w tej kwestii dowiedzieć niestety, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. To może panie się tutaj zorientują w kwestii tej no, ważnej. Proszę, pan radny Świtak.
Ciekawe, bym powiedział, odważne pytania są. A ja bym się zapytał, a jak Unimale w Orchowie, to znaczy w cudzysłowie gorzelnia? Może ktoś rozumie. Jak tam jest, czy to pomorzone z tymi długami, co się stało, jak to jest? Te wykazy, to stoi ten komin taki sterczący. Co to jest, czy tam jakieś podatki są odprowadzane? Co to jest, czy tam, jak to się mówi, też tak jak z tymi gruntami w Różannie. Już była podatku, należności, nie podatku, tylko należności finansowych, bo tak się mówi. Była jedna rata, była druga rata, była trzecia rata, czwarta rata tego roku 2020.
Pani Agnieszko, jeszcze jedno pytanie do Pani. Czy sołtysi też mają u siebie w tych swoich skrzyneczkach poradniki dla sołtysa? Czy nie były zakupione w tym roku jak tradycyjnie? Coś Pani wie na ten temat?
Bo zazwyczaj na... Nie, poradnik sołtysa. Były takie książki, tam było wiele porad. Dobrze by było, żeby to było... Tak, zakupione i tradycja była podtrzymana.
Zakupione. To może w pytaniach tutaj i wnioskach do pana wójta skierujemy takie pytania, czy informacje, sugestie. Szanowni Państwo, myślę, że tutaj zbliżamy się do końca. Ja jeszcze, tak jak wcześniej powiedziałam, potwierdziłam, że komplet rady jedzie do Jabłony, do Powidza na to podpisanie umowy. Kwestia transportu, bo tutaj jedna z pań radnych mi zapytała, no każdy we własnym zakresie się organizuje, bądź no jakoś się skrzykniamy, żeby nie każdy jechał swoim samochodem. Natomiast macie Państwo kalendarze z najlepszymi życzeniami na nowy rok. Już składałam życzenia, ale tych dobrych życzeń myślę nigdy za wiele. Dużo zdrowia Państwu.